Dzień dobry, kochani. W dzisiejszym odcinku o tym, jak uciszyć naszego wewnętrznego krytyka. Zapraszam. Jestem głupia, jestem beznadziejny, nic nie potrafię zrobić, na nic nie mam siły, nie zasługuję na szczęście. To tylko kilka przykładów wewnętrznego krytyka, który do bólu potrafi być brutalny, a zarazem fałszywy i zakłamany. A jednak bardzo często towarzyszy zaburzeniom lękowym, niskiej samoocenie czy depresji. Ale nie tylko. Niemal każdy z nas od czasu do czasu dostaje taki cios pod żebro zaostrzonym nożem, po którym rana nie bardzo chce się goić, a nam ciągle rozbrzmiewa w głowie. I o ile konstruktywna krytyka może być dobra, może przynieść nam pozytywne efekty, to wewnętrzny krytyk niestety nie bywa konstruktywny. Takiego wewnętrznego krytyka warto przegonić. Dlatego dzisiaj zaprezentuję Wam 5 skutecznych sposobów, aby powiedzieć temu naszemu krytykowi: wycisz się, zamknij się, nie chcę Ciebie słuchać. Pierwszym takim sposobem jest monitorowanie swoich myśli. Fajnie zaopatrzyć się w jakiś zeszyt, notatnik, który pozwoliłby nam właśnie na notowanie tych wszystkich negatywnych myśli, które podpowiada nam krytyk, oraz także momentów, w których one występują. Pozwoli to nam na opracowanie, uchwycenie pewnego wzoru tych negatywnych myśli, po których będziemy mieli wiedzę, w jakim momencie następują owe negatywne myśli. Oceniaj swoje oceny. Gdy pomyślisz na przykład, jestem beznadziejnym człowiekiem, to czy jesteś tym beznadziejnym człowiekiem cały czas? Czy możesz powiedzieć, że są takie momenty, kiedy zauważysz, że są lepsze chwile?
Musisz skupić się, skoncentrować, pomyśleć nad cechami, które w sobie lubisz. Może się zapisać. Z tych cech są pozytywne. A więc czy jesteś beznadziejnym człowiekiem, skoro pojawiają się te pozytywy? Zbieraj obiektywne dane. Warto skonfrontować swoje negatywne myśli z rzeczywistymi naszymi osiągnięciami. Powinniśmy skupić się na tym, że na przykład ukończyliśmy szkołę, wzięliśmy udział w fajnym, rozwijającym konkursie, projekcie, czyli doszukiwać się takich pozytywów, które troszeczkę będą mogły przysłonić te negatywne dla nas myśli, sytuacje. A więc, tak jak wspomniałam, skoncentrujmy się na tym, w czym jesteśmy dobrzy, co nam wyszło, a nie na tym, że na przykład od roku nie dostałem zaproszenia na urodziny od kogoś. Czyli na pierwszy plan zrzucamy pozytywy, przypominamy sobie te rzeczy, sytuacje, momenty, w których wypadliśmy dość dobrze w sposób pozytywny, a na dalszy plan odsuwamy te mniej przyjemne dla nas momenty. Przekonanie czy skazanie. Naucz się rozpoznawać myśli te jednoznacznie negatywne i niszczące od tych konstruktywnych. Na przykład jeżeli na kolację zjesz większą porcję i pomyślisz, jestem gruby, jestem gruba, będę gruba jak prosiaczek, to w ten sposób skazujesz się na napływ negatywnych myśli, z których na pewno będzie ciężko się Tobie wygrzebać. Zastanów się nad takimi konstruktywnymi myślami, które pomogą Ci się rozwinąć, czyli po prostu zamiast tego skazania koncentrujemy się i staramy się wytworzyć takie przekonanie, które będzie dla nas rozwijające. Na przykład od jutra zacznę zdrowiej się odżywiać. Widzicie tę różnicę? W pierwszym przykładzie Obwiniając się, czy pozwalając tym negatywnym myślom dojść do głosu, skazujemy się na jeszcze ich większy napływ. I błędne koło się zamyka. Na nowo oceń swoje wartości. Upewnij się, że to, czym tak bardzo się dołujesz wewnętrznie, jest warte tych zmagań. Zapamiętajcie, będziemy kochać, jeżeli będziemy dla siebie i dla innych dobrzy i będziemy robić dobre rzeczy. Takie dobre zdanie na dziś. Kierujmy się tym. I nie dopuśćmy, aby ten wewnętrzny krytyk zrujnował w nas to, co najlepsze. Do zobaczenia.
Sky is falling down. The sky is falling down.